Moda, która przyszybowała do nas z Ameryki, Gender Reveal Party. Chodzi o imprezę, na której rodzice i zaproszeni goście poznają płeć dziecka. Jest inspiracją do tego, żeby nagrać ten odcinek. W zasadzie inspiracją trochę z życia wziętą, ponieważ odwiedziła nas para, która poprosiła o pomoc, jak w efektowny sposób można to zrobić. Więc po pierwsze będziemy potrzebować dymów. W zależności od tego, to znaczy my to w zasadzie zrobiliśmy tak, że dostaliśmy zwiniętą karteczkę, absolutnie nie zdradzaliśmy, e, czy to będzie dziewczynka, czy chłopiec, i po prostu e, przygotowaliśmy taką instalację składającą się z systemów takich gniazdowych, gdzie wkładacie e, różnego rodzaju fontanny sceniczne, wchodzą też dymy i właśnie z takiego systemiku i pomożemy po prostu zrobić im te Gender Reveal Party. E, więc tak, ponieważ rodzice w momencie, kiedy odbierają e, od nas taki systemik, nie mogą wiedzieć, czy to będzie chłopczyk, czy to będzie dziewczynka. Musimy zedrzeć po prostu z dymów całą tą okleinę zewnętrzną i musimy, z-, to znaczy w zasadzie fajnie, dobrą praktyką byłoby po prostu oklejenie to jakąś, myślę, że białą taśmą, w jakiś taki bardzo ładny, estetyczny sposób. Można też to opakować w jakiś ładniejszy taki po prostu papier, w jakiejś kolorystyce. My nie będziemy się bawić w opakowywanie, tylko chcemy pokazać mniej więcej, jak to może wyglądać. Po zdarciu etykiety, dymów jest pełno na rynku, możecie wybrać albo, e, ja akurat miałem ten pod ręką, e, są dymy z różnych, różnych marek, z różnym sposobem zadymienia. E, no i co? Teraz trzeba by było zaszyć tutaj, jak, jak widzicie, no nie widać, co to jest za kolor. Po tym, jak się to wszystko ładnie oskubie i oczyści, trzeba po prostu zaszyć tutaj zapalnik. Jak to zrobić? W bardzo prosty sposób. Po prostu ten skruszoną siarkę, która pomoże się rozpalać, ja zawsze zostawiam w środku. E, zapalniki w kategorii P jeden może kupić każdy. Zaszywać zapalnik może tylko i wyłącznie uprawniony do tego pirotechnik. Taka jest oficjalna wersja prawna, ale no wiadomo. Wpinamy sobie slociki. Takie systemiki można nabyć w kilku sklepach w Polsce na pewno. Nazywają się systemy do fontann scenicznych. Także mamy jeden slocik, drugi slocik za chwilę włożę. I do tego bierzemy sobie jeszcze dwie fontanny, które już mają zaszyte zapalniki. E, to są fontanny No Smell, czyli można je używać w środku, aczkolwiek dymów nie można używać w środku, także ten zestaw jest przeznaczony do, tylko i wyłącznie do użytku na zewnątrz.
No i bardzo fajnie można tutaj pirotechnikę połączyć z oczekiwaniem na narodziny nowego dziecka. To zawsze jest czas wypełniony emocjami pozytywnymi i, i po prostu warto, warto zadbać o takie oprawy. Zaraz zobaczycie, jak taki zestaw sobie poradzi już w miejscu e, imprezy, w miejscu plenerowym, to znaczy my tutaj odpalimy go na zewnątrz. Myślę, że taki zestaw e, na imprezie plenerowej, czyli garden party połączone z gender party, sprawdzi się idealnie. I zażywamy drugi zapalniczek, zapalnik. Powinno one odpalić bez problemu. No i sobie tutaj wkładamy. No i wiadomo, to jest wszystko elegancko, ładnie opakowane. Tutaj zapalnik ląduje w środku. Tutaj sobie to na potrzeby tylko tego krótkiego materiału przetrzaśniemy taśmą, żeby nam nie uciekło. I idziemy na zewnątrz zobaczyć, jak to robi. Czy oddaje. Dobra, włączamy systemy. Wydaje mi się, że pomysł z systemikami, dymami i fontannami scenicznymi jest bardzo prosty, tani, efektowny i na pewno urozmaici niejedną taką imprezę. Także dziękujemy bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Pozdrawiamy. Cześć.